Strażacy w całym kraju zgłosili się do pomocy w realizacji Narodowego Programu Szczepień. Dowożamy do punktów szczepień mieszkańców, którzy jakby z różnych względów nie mogą dotrzeć sami. Działacie na dwóch obszarach. Jakich?
Tak, zgadza się. Działamy na dwóch obszarach. Pierwszy obszar to będzie rozwożenie ulotek, żeby właśnie zwiększyć zainteresowanie i przekazać informacje o szczepieniach. Natomiast drugi obszar jest to transport osób niepełnosprawnych i osób, które nie mają tego transportu w miejsce, gdzie odbywają się szczepienia. Osoba, która nie ma takiego transportu, zgłasza się do wyznaczonych koordynatorów gminnych i przez koordynatorów gminnych jest udzielany transport zarówno przez jednostki Ochotniczych Straży Pożarnych, jak i Państwowej Straży Pożarnej.
Wczoraj na terenie powiatu gostyńskiego miał miejsce pierwszy taki transport, ale też wyjątkowy na swój sposób.
Tak, wczoraj nasz zastęp jednostki ratowniczo-gaśniczej w Gostyniu pierwszy raz został zadysponowany do takiego transportu. Przewoziliśmy naszego byłego funkcjonariusza Państwowej Straży Pożarnej, który pracował w naszej komendzie. Wraz z małżonką został zawieziony do naszego gostyńskiego szpitala. Po szczepieniu został odwieziony do miejsca zamieszkania.